Dzień dobry. Chcę dzisiaj Państwu opowiedzieć, w jaki sposób w naszych placówkach terapeutycznych wspieramy rozwój komunikacji naszych podopiecznych. Problemy z efektywnym komunikowaniem się to jeden z największych problemów, z największych trudności osób z całościowymi zaburzeniami rozwoju. Bardzo często jest tak, że to właśnie problemy z komunikacją, brak mowy są pierwszym takim sygnałem, który skłania rodziców do szukania pomocy, do tego, żeby wykonać diagnozę w kierunku całościowych zaburzeń rozwoju. Musimy pamiętać o tym, że wspieranie komunikacji powinno stanowić tak naprawdę jeden z priorytetów, jeżeli chodzi o uczenie dzieci umiejętności. Należy również pamiętać o tym, że planowanie tej terapii powinno odbywać się w oparciu o rzetelną diagnozę. My w naszych placówkach korzystamy z narzędzia V B MAP. Jest to taki program do oceny umiejętności językowych i społecznych dzieci z autyzmem oraz innymi zaburzeniami rozwoju autorstwa Marka Sandberga. Dzięki temu narzędziu jesteśmy w stanie opracować taki plan wspierania dziecka, który będzie z jednej strony zgodny z poszczególnymi etapami rozwojowymi, tak żeby nie wyprzedzać uczenia jakichś umiejętności, ale również żeby nie pogłębiać istniejących już deficytów dziecka. W naszej terapii opieramy się na założeniach Skinnera, według którego język jest zachowaniem. Takim zachowaniem jak wszystkie inne zachowania. Zachowaniem, które możemy kształtować poprzez korzystanie, uchwytywanie operacji motywacyjnych oraz wykorzystywanie wzmocnień. Należy pamiętać o tym, że rozpoczynając naukę komunikowania się, zawsze zaczynamy od uczenia próśb, czyli mandów. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że jest to zgodne z naturalnym rozwojem dziecka. Mand jako pierwszy pojawia się w rozwoju dzieci neurotypowych. Po drugie, jako jedyny stanowi zaspokojenie potrzeb osoby proszącej. Dzięki temu nasi, nasi podopieczni szybciej uczą się, do czego służy komunikacja i dlaczego jest ważna. Należy również pamiętać, że nauka komunikacji zawsze powinna odbywać się w N E T, czyli w naturalnym środowisku dziecka, w oparciu o naturalnie pojawiającą się motywację. W zależności od tego, na jakim etapie rozwoju komunikacji, na jakim poziomie wyjściowym jest dziecko, będziemy używać różnych technik do tego, aby ten rozwój komunikacji wspierać. Jeżeli jest to dziecko, które nie posiada komuni- umiejętności echowych, czyli umiejętności powtarzania słów, dźwięków mowy, szczególnie również jeżeli jest to dziecko, które na przykład nie pozwala się dotknąć, zastosować podpowiedzi fizycznych, jeżeli chcielibyśmy wspierać rozwój komunikacji poprzez gesty, wówczas stosujemy taką technikę, która polega na zaobserwowaniu motywacji dziecka, trzykrotnym wypowiedzeniu nazwy wzmocnienia i dostarczeniu wzmocnienia w momencie, w którym dziecko jest spokojne, nie prezentuje żadnych zachowań trudnych. Jeżeli mamy dziecko, które nie posiada umiejętności echowych i intensywnie przez przynajmniej trzy miesiące prowadziliśmy taki trening, nie rozwinęły się umiejętności echowe, metoda zachowań werbalnych, na której się opieramy, promuje wprowadzenie metody wspomagającej komunikację, czyli gestów. Gesty, dlaczego gesty? Dlatego, że po pierwsze są one bardzo naturalne, po drugie w przypadku dzieci małych, które mają zmienną motywację, jesteśmy w stanie szybko wymyślić jakiś gest i dziecku podpowiedzieć. Tych gestów możemy uczyć albo przez podpowiedzi fizyczne, albo przez modelowanie. Jeżeli chodzi o podpowiedzi fizyczne, wówczas prezentujemy dziecku gest, następnie podpowiadamy fizycznie, wykonujemy rękoma dziecka fizycznie ten sam gest i w zależności od tego, czy dziecko jest gotowe na wycofanie podpowiedzi, czy nie, albo wręczamy wzmocnienie, albo czekamy jeszcze raz na samodzielną reakcję dziecka, czyli na samodzielny gest dziecka. Jeżeli uczymy poprzez modelowanie dzieci, które mają umiejętności naśladowania, wówczas prezentujemy gest, wypowiadając oczywiście jednocześnie nazwę tego wzmocnienia. Dziecko naśladuje gest, my wręczamy dziecku wzmocnienie, jednocześnie wypowiadając nazwę. Jeżeli dziecko jest już gotowe na to, żeby wycofywać podpowiedzi, mówimy o tak zwanym transferze, czyli prezentujemy dziecku podpowiedź, obserwujemy oczywiście na początku motywację, następnie prezentujemy dziecku podpowiedź, dziecko naśladuje gest, a następnie wyczekujemy jeszcze na samodzielną reakcję dziecka, na samodzielną prośbę, samodzielny mand.
I w końcu, jeżeli mamy dzieci, które mają umiejętności echowe, wówczas stosujemy podpowiedzi werbalne. Wyczekujemy na motywację dziecka, dajemy podpowiedź echową, dziecko po nas powtarza. Jeżeli jest gotowe na transfer, wówczas wyczekujemy jeszcze raz na samodzielną reakcję dziecka, na samodzielną prośbę. I dopiero wtedy, kiedy dziecko ma już całkiem nieźle rozbudowany repertuar mandów, czyli umiejętności proszenia, umiejętności nazywania, dopiero w późniejszy, w późniejszej kolejności przechodzimy do uczenia komunikacji bardziej złożonej, czyli tak zwanych umiejętności intrawerbalnych. Należy o tym pamiętać, aby tych umiejętności intrawerbalnych, czyli mówienia o rzeczach, których w danym momencie nie widać, nie doświadczamy ich, należy pamiętać, aby nie wprowadzać tych umiejętności zbyt wcześnie, ponieważ możemy u dziecka wykształtować takie automatyczne, schematyczne odpowiedzi. Dopiero jeżeli repertuar mandów i, i umiejętności nazywania obejmuje około dwustu słów, dopiero wtedy możemy przechodzić do uczenia pierwszych takich umiejętności intrawerbalnych. I teraz chcę Państwa zaprosić do obejrzenia kilku filmików, na których zaprezentowane są te techniki, niektóre z tych technik, o których mówiłam. Zapraszam do oglądania. Piłki. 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 O, piłki! Proszę bardzo. Aha! Na wszystkich naraz się nie da wziąć. Świeci!
Możesz to nieść. Chrupy, chrupy, chrupy. Juhu! I hops! I piłeczka hops. I będziemy się bawić. Wyścigi. Auto. Auto! I hops! Do biegu gotowi? Start!
Bańki!
Nie ma? To zamykaj pralę.
Bańki! Ślicznie!
Zamykaj.
Ja
Co?
Wow! Ale dużo baniek! Woohoo! Co chcesz, Magdusiu? Co ty chcesz? Łap! Dobra! Już cię łapię!